Jest pokazywaniem tego, że się na różne rzeczy nie godzimy.
Jest wynikiem jakiejś frustracji.
W środku nam wszystko buzuje.
Lepiej by było po prostu tupnąć nogą oficjalnie i powiedzieć, co mi leży na wątrobie.
Jestem cholerykiem.
Niepotrzebnie kompletnie wchodzę w, w polemikę i w dyskusję i, i karmię trolla.
Na ogół to tłumię w sobie i to jest niedobre.
To zupełnie nie tak powinno wyglądać.
Szósty w sekwencji ma najwięcej twarzy. Złość, zdenerwowanie, furia, oburzenie. Często bywa słuszny, tak się usprawiedliwia. Wściekle zaraźliwy. Trudno go poskromić. Co za diabelstwo. Gniew.
Jest takie zdanie świętego Pawła. Gniewajcie się, lecz nie grzeszcie. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce.
To jest moment, w którym moje emocje zaczynają mną rządzić.
Mój gniew to takie oburzenie i za jak gdyby myślą nie, nie podąża czyn.
Yy, ja lubię gniew.
Ja cenię gniew.
Jestem taką osobą, która na przykład nie lubi się gniewać jawnie.
Jeżeli mówimy o gniewie jako naprawdę o grzechu, no to on, on chyba się bierze, bierze z rzeczy, które są w nas i, i to nagle po prostu puszcza.
To jest uczucie bardzo wyniszczające i trzeba je jakoś przerobić.
To jest coś, co niszczy nasze życie. Przede wszystkim wtedy, kiedy jest zaskorupiałe. Nie wtedy, kiedy jest gorące i parzy. To też nie jest dobrze. Ale kiedy tworzy się taką skorupą, która nam osadza się na naszych rękach, nogach, na naszych oczach i uniemożliwia nam normalne życie.
Gniew chyba jest wtedy, kiedy ja przestaję w jakiś sposób nad tym panować, kiedy, kiedy nie potrafię tego wystopować. Kiedy, yy, kiedy wskutek zdenerwowania podejmuję określone działania, yy, działania, które mogą przynosić szkodę.
Jeżeli obliczem gniewu jest agresja, to jestem na nią bardzo wyczulona, przeczulona. Nie lubię agresji. Szczególnie takiej ukrytej właśnie w jakichś docinkach, czy takiej przesadnej uprzejmości, nadskakiwaniu wobec kogoś. Nie, nie cierpię czegoś takiego.
Mówi się nam, że gniew nie jest uczuciem dobrym, więc to jest takie wstydliwe, no w pracy się gniewać, to jest nieprofesjonalne. Więc siedzimy takie uśmiechnięte na siłę, a w środku nam wszystko buzuje.
Na co ja się gniewam?
Jacyś idioci jeżdżący na jednym kole na mo- motorem w środku miasta, ruszający z piskiem opon, zupełnie nie liczący się z tym, że obok są inni ludzie i można, można ich wyprawić niechcący na tamten świat.
Gniewam się, a może bardziej wkurzam w momentach, kiedy ktoś mi przypisuje intencje, które są naprawdę daleko, daleko ode mnie.
Sposób działania ludzi Kościoła czy ludzi mediów Kościoła, który może, e, może doprowadzić do tego, że ludzie, którzy niekoniecznie są w tym Kościele jakoś mocno zaangażowani, że to ich od tego, że to ich od Kościoła odepchnie. Tak? I wtedy, jeżeli ja widzę coś takiego, że, że ktoś działa w ten sposób, to mimo, że staram się sobie mówić, że Kościół jest powszechny, że są różne sposoby patrzenia, widzenia, działania, jeżeli widzę, że, że, że czyjeś działanie dopro- mo- może choćby doprowadzić do tego, że ktoś, ktoś się od Kościoła do, do niego nie przyjdzie albo z niego odejdzie, no to tak, to, to wtedy, wtedy, wtedy się gniewam.
Mój gniew dotyczy tego, co mi bliskie i dlatego bardzo często gniewam się w Kościele.
Ale najbardziej chyba mnie denerwuje taki brak empatii, takiej podstawowej wrażliwości. I to również u, u nas, u katolików. Przed kościołem parkowanie, to, że tam na, na normalnych parkingach ktoś tam stawia auto, także zajmuje jak gdyby dwa miejsca, to może nie dziwić, ale że przed kościołem, no to już mnie autentycznie wkurza.
Grzechy, czy winy, czy słabości ludzi Kościoła gniewają mnie w sposób straszny. Kiedy widzę, nie wiem, kłamstwo, kiedy widzę obłudę, to mnie wtedy doprowadza do takiego straszliwego gniewu.
Ja się gniewam, kiedy ktoś żartuje na temat Boga w mojej obecności. Mówię, nie mów tak, przy mnie tak nie mów, gniewam się na ciebie. Oczywiście to nie jest tak, że urządzam jakieś dantejskie sceny.
Bardzo często yy, się wkurzam, yy, zwłaszcza w pracy, kiedy coś nam nie wychodzi, kiedy ktoś nie oddaje tekstu albo kiedy coś... Yy, a, a zwłaszcza się gniewam na głupotę ludzką i na to, yy, yy, że coś napiszę, a ktoś tego nie rozumie i mnie to tak strasznie gniewa. I to jest taki, taki gniew przechodzący w smutek, że człowiek napisał, tak się starał, żeby napisać delikatnie i subtelnie i tak, żeby każdy zrozumiał. A tutaj trach.
Najbardziej mnie denerwuje chyba, kiedy ktoś próbuje za wszelką cenę y, zrobić temat, zrobić newsa y, i pomija przy tym y, perspektywę, że pracuje z ludźmi, y, że on pisze o konkretnych osobach, y, że y, jego praca ma wpływ na konkretne życie.
Bardzo rzadko, wbrew temu, co się sądzi, jestem rzeczywiście wściekły na ludzi.
Nawet na swoich rozmówców. Jestem wkurzony. Jestem wnerwiony. E, krzyczę. Ale bardzo rzadko jestem naprawdę wnerwiony.
Jakąś metodą na gniew jest oddychanie, bo y, nie tylko ja, ale pewnie wielu z nas bardzo płytko oddycha i, i nędznie oddycha i marnie oddycha, więc taki, taki prawdziwy, głęboki, świadomy oddech to, to, to na pewno jest jedna z metod, y, gdzie można sobie z tym gniewem poradzić.
Na ogół no to, to, to tłumię w sobie.
Gniew można też wybiegać i to też działa.
Staram się y, zacisnąć zęby i pięść i, i, i powiedzieć dziesięć razy zdrowaś Mario.
Franciszek o tym mówił, papież, w jednym z kazań do rodzin mówił: kłóćcie się, rzucajcie w siebie talerzami, ale się nie gniewajcie dłużej.
Można się na siebie pogniewać, można się pokłócić, tylko grunt, żeby tego tak nie zostawiać.
Jak mnie mm, bardzo dużo już wkurza, to lubię, lubię wyjechać gdzieś, gdzie wiem, że ta przestrzeń jest bezpieczna, tak? W sensie bezpieczna, e, odcięta od tego wszystkiego, czym żyję na co dzień i co mnie denerwuje.
Jak przychodzi taka fala gniewu, to staram się <laughs> zrobić trzy wdechy, ale właśnie odmówić jakąś modlitwę, na przykład Aniele Boży, jakoś tak, jak się gniewam, to mówię Aniele Boży. Mówię, ty przyjdź z pomocą, bo ja naprawdę sama tego nie ogarnę.
Denerwować się, oburzyć i, i stłumić to w sobie, to, to jest, to jest niedobre, wydaje mi się, mało twórcze, bo, bo gniew może być twórczy jednak.
Nie wierzę w przechodzony gniew. Myślę, że gniew przechodzony jest gniewem upchanym, a jak jest upchany, to prędzej czy później wylezie.
Ktoś, kto ma charakter, nie boi się powiedzieć, co myśli, w co wierzy i nie boi się o to zawalczyć. I nie boi się też zawalczyć o słabszych.
Jeżeli jest to taki autentyczny gniew wynikający z jakiegoś świata naszych wartości, które są, nie wiem, ranione, obrażane, zafałszowywane, to ten gniew jest dobry. Ja myślę, że w związkach również prawdziwy gniew i wyrażanie go wzajemnie wobec siebie jest bardzo dobrą i ważną rzeczą i że tego powinniśmy się uczyć.
Stefan Kisielewski miał rację, mówiąc o tym, że y, z głupotą się nie gada, bo to ją niepotrzebnie nobilituje.
Istotą tego grzechu jest opowieść, którą usłyszałem dawno temu. Dziewczyna opowiadała historię swojego życia. Kiedy miała czternaście lat, odpysknęła coś ojcu. Prawdopodobnie, znając czternastolatki, odpysknęła mu um, Mocno. W tej chwili ma ponad dwadzieścia lat. Od tego momentu nigdy z ojcem nie rozmawiała. Mieszkają razem, mijają się i on z nią już nigdy nie rozmawiał. I to jest gniew.